W najnowszym numerze miesięcznika W drodze Krajobraz Kościoła w Polsce po konferencji Komisji Episkopatu Polski na temat raportu do spraw wykorzystywania seksualnego nieletnich. Obszerna rozmowa z ojcem Pawłem Krupą, cenionym dominikaninem i obserwatorem życia społecznego i religijnego w Polsce, o tym, jak nie stracić wiary w Kościele. Analizujemy także dokument Światowej Organizacji Zdrowia dotyczący wychowania seksualnego dzieci. Czy rzeczywiście nasze dzieci podlegają deprawacji seksualnej? O tym w obszernej rozmowie z Moniką Zielona-Jenek, psychologiem i seksuologiem, jak rozmawiać z dziećmi o seksie. Bardzo koniecznie przeczytajcie. Przypominamy postać kobiety, która dzisiaj byłaby znaną influencerką, trendsetterką i blogerką, a przede wszystkim byłaby fantastycznie wziętą dietetyczką, gdyby tylko żyła, bo żyła w dwunastym wieku i nazywała się Hildegarda z Bingen i stworzyła jedno z najlepszych diet, które funkcjonują do dzisiaj i można ją naprawdę stosować i zaaplikować. Poczytajcie koniecznie. Oprócz tego piszemy o niepełnosprawności, o życiu z ludźmi niepełnosprawnymi i o tym, że oni potrzebują nas, a my tak naprawdę potrzebujemy ich. A Stefan Szczepłek w rozmowie w drodze przyznaje się, że od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku prowadzi kalendarze i pamiętniki i zapisuje w nich różne wydarzenia i o tym, co tam zapisał i jakie wyniki meczów tam zapisał, także możecie przeczytać. Poczytajcie koniecznie, co dolega Kościołowi. Najnowsze w drodze już do kupienia.